Dzień dobry. Nazywam się Monika Mojsiejonek. Nasze pierwsze spotkanie poświęcimy poznaniu świata STEAM. Dowiemy się między innymi, dlaczego STEAM jest tak ważny dla przyszłości edukacji i rynku pracy, a także jak może wpływać na rozwój kompetencji 4K i umiejętności kluczowych u osób w każdym wieku. Zaczniemy od rozwinięcia akronimu STEAM i poznania korzyści z interdyscyplinarnego podejścia nie tylko do edukacji, ale także do całego otaczającego nas świata. Następnie podam kilka przykładów STEAMowych działań możliwych do realizacji na co dzień i postaram się zachęcić Was do samodzielnych poszukiwań. Gotowi? Zaczynamy! STEAM w uczeniu się przez całe życie polega na interdyscyplinarnym, czyli międzyprzedmiotowym podejściu opartym na pięciu kluczowych blokach tematycznych. S jak science, czyli nauka, nauki ścisłe, T technology, czyli technologia, E engineering, czyli inżynieria, A art, czyli sztuka oraz M mathematics, czyli matematyka. U jego podstaw leży założenie, że przyswajanie nowej wiedzy powinno odbywać się w jak najbardziej naturalnych warunkach, a inspirację do nauki zawsze stanowi codzienne życie. Ciekawostką jest, że na samym początku koncepcja STEAM funkcjonowała jako STEM. Dopiero po pewnym czasie dodano literkę A, oznaczającą sztukę, dzięki czemu uzupełniono STEM o bardzo ważny aspekt rozwoju talentów, wrażliwości artystycznej oraz tworzenia wartości estetycznych. Obecnie można już spotkać się z wersją STREAM, gdzie R oznacza robotykę, a także nawet z E-STREAM, gdzie literka E oznacza entrepreneurship, czyli z języka angielskiego przedsiębiorczość. Jestem ciekawa, czy macie pomysły na inne literki, które można dodać do naszego STEAMu. Jeśli tak, zapiszcie swoje propozycje w komentarzu pod tym filmem i staną się one częścią STEAMowej chmury wyrazowej. STEAM to jednak nie tylko zbiór oddzielnych dziedzin, ale także podejście interdyscyplinarne, które łączy te obszary w jedną całość, pozwalając nam rozwijać jednocześnie kreatywne myślenie, ciekawość poznawczą oraz umiejętności analityczne. W życiu codziennym wiele problemów wymaga jednoczesnego wykorzystywania wiedzy z różnych dziedzin, a STEAM dostarcza narzędzi, żeby to robić skutecznie. Zastanówmy się teraz, dlaczego STEAM jest taki ważny. Korzyści wynikające z integracji nauki, technologii, inżynierii, sztuki i matematyki są naprawdę ogromne. Oto kilka kluczowych aspektów. Po pierwsze, rozwój umiejętności problemowych, myślenia komputacyjnego i analitycznego. STEAM uczy nas, jak podejść do naprawdę złożonych problemów i jak je rozwiązać w logiczny, a jednocześnie możliwie najprostszy sposób. Takie podejście może nam się kojarzyć z pracą doświadczonych programistów. Kod, który tworzą, jest dużo krótszy od kodu napisanego przez osoby początkujące, a działa dokładnie tak samo.
Podejście STEAM udowadnia, że takie uproszczenie kodu jest możliwe również w codziennym życiu. Po drugie, kreatywność. Nauka, technologia czy inżynieria nie mogą istnieć bez kreatywnego myślenia. Literka A w akronimie STEAM, czyli sztuka, niesamowicie rozwija tą umiejętność. Jest to widoczne choćby w architekturze. Budowle powinny być nie tylko bezpieczne, ale i użyteczne, ale także przyjemne dla oka. Przykładem może być most Helix w Singapurze albo Sagrada Familia w Barcelonie. Przygotowanie na rynek pracy przyszłości. Umiejętności STEAM są i będą cenione w niemal każdej branży. Przede wszystkim uczą, jak dostosowywać się do szybko zmieniającego się w XXI wieku świata. Ciekawość poznawcza, rozwijana dzięki STEAM, sprawia, że ludzie są bardziej otwarci na nowe technologie, metodologie i zmiany rynkowe. Dzięki swojej uniwersalności, a jednocześnie interdyscyplinarnemu, czyli łączącemu wiele dziedzin podejściu, możliwe jest tworzenie nowoczesnych produktów i innowacyjnych rozwiązań. Dodatkowo STEAM uczy efektywnej współpracy w zespole i nieszablonowego myślenia, które jest naprawdę niesamowicie cenione przez pracodawców. Kolejnym aspektem jest oczywiście uczenie się przez całe życie. Człowiek posiada naprawdę naturalną potrzebę zdobywania wiedzy, choć nie zawsze się do tego przyznaje. W życiu codziennym uczymy się różnych rzeczy bez sztucznego podziału na przedmioty, tak jak się to dzieje w szkole. Przykładem może być tutaj pieczenie ciasta drożdżowego. Najpierw dowiadujemy się, jak działają procesy chemiczne, takie jak fermentacja drożdży, która powoduje wyrastanie ciasta. Odkrywamy rolę kolejnych składników, a także poznajemy zasady obsługi sprzętu kuchennego. Podczas przygotowywania ciasta przeliczamy proporcje składników, a na koniec ozdabiamy gotowy wypiek. W zwyczajnej, wydawałoby się czynności mamy więc elementy chemii, technologii, matematyki, a nawet sztuki. STEAM w czystej postaci. Wiemy już, że STEAM jest obecny w naszym życiu, choć zwykle nie poświęcamy mu specjalnej uwagi. Co możemy jednak zrobić, żeby świadomie rozwijać kompetencje STEAMowe? Przede wszystkim warto wiedzieć, że można to robić już od najmłodszych lat. A oto kilka przykładów. Po pierwsze, eksperymenty naukowe. Proste doświadczenia z zakresu fizyki i chemii uczą dzieci, jak działa świat wokół nich. Do wykonania eksperymentów nie potrzebujemy specjalnego wyposażenia. Wystarczy woda, kilka pojemniczków, kolorowe barwniki spożywcze, może trochę papieru, a może jakieś przyprawy z kuchni. Możliwości jest mnóstwo. Jednym z najprostszych, a najbardziej angażujących dzieci doświadczeń jest zabawa w kopciuszka, czyli oddzielanie pieprzu od soli. Wystarczy plastikowa łyżka i kawałek materiału, najlepiej wełnianego.
Po drugie, projekty technologiczne i inżynieryjne. Zbudowanie mostu z papieru czy wieży z makaronu, aby sprawdzić, jaki ciężar wytrzyma, to świetny przykład wykorzystania technologii i inżynierii w praktyce. Dodatkowo przy takich zadaniach rozwijamy naszą kreatywność. Być może przełożenie jakiegoś elementu poprawi wytrzymałość naszej budowli. Kodowanie. Nauka podstaw programowania może być fascynującym wprowadzeniem w świat technologii dla dzieci i dorosłych. Wykorzystanie aplikacji i gier edukacyjnych to świetny start. Spójrzcie, jakie atrakcyjne zadania, wyzwania oferuje nam StudioCode.org. Nie zapominajmy jednak, że kodować można też offline, czyli bez użycia technologii. Przykład? Napisz instrukcję przygotowania herbaty. Matematyka w codziennym życiu. Umiejętności matematyczne rozwijamy od dziecka, licząc przejeżdżające samochody, dopasowując kształty do otworów w zabawce, odmierzając liczbę kroków ze szkoły do domu, czy nawet oceniając w myślach odległość pomiędzy naszą hulajnogą a ruchliwą ulicą. Jeśli nadal nam mało, spróbujmy obliczyć, ile paneli potrzebujemy na podłogę do naszego salonu, albo sprawdźmy, czy 100 zł wystarczy nam na zaplanowane zakupy. STEAM kryje się również we wszelkiego rodzaju grach liczbowych i zagadkach logicznych. Czy potraficie podać przykłady takich gier i zabaw? Zapiszcie swoje propozycje w komentarzu pod tym filmem. Podsumowując, STEAM to podejście, które otwiera nas na interdyscyplinarną naukę i rozwój kluczowych umiejętności. Niezależnie od naszego wieku wspiera rozwój kreatywności, umiejętności analitycznych i przygotowuje nas do wyzwań przyszłości. Zachęcamy Was do zgłębiania tej tematyki i świadomego rozwijania swoich kompetencji STEAMowych. A na zakończenie zapraszam na kolejne filmy z naszej serii popularyzującej STEAM. Do zobaczenia!